A jakaś wejścióweczka jakiś.
You already know what's going down when I get you alone. You already know what's going down when I get
Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale VapeTech. Dzisiaj kolejny odcinek tutoriali. Pod ostatnim tutorialem pisaliście komentarze, że chcielibyście kolejny tutorial o meduzie, dlatego zrobię go dla Was właśnie dzisiaj. Jeżeli nie oglądaliście jeszcze poprzedniego tutorialu, w którym mówię o tym, jak zrobić kółka i jak bandować, warto jednak obejrzeć, zanim zaczniecie uczyć się meduzy. Dzisiaj korzystam z Demon Huntera od SmokeJoya, serdecznie polecam. Meduza jest to bardzo prosty trik, należy jednak pamiętać o kilku ważnych rzeczach, o których ludzie często zapominają przy nauce właśnie meduzy. Po pierwsze, gdy wpuszczamy w kółko dym, musimy zaciągnąć się drugi raz, a właściwie nawet nie zaciągać się, tylko puścić dym prosto do policzków. W płuca najlepiej nie, bo z samych policzków dym jest gęsty i się bardzo dobrze rozprowadza po całości kółka. Natomiast jak się zaciągniemy, jest on taki mgiełkowaty bardziej, więc raczej polecam się nie zaciągać. Leci sobie już banda, kółeczko eleganckie. Wpuszczamy dym tylko do policzków i wypuszczamy, jakbyśmy chcieli zrobić ghosta czy żagiel. Myślę, że każdy mniej więcej wie, jak to wygląda. Oczywiście odległość głowy od kółka nie ma zbyt wielkiego znaczenia, chociaż wiadomo, że od głowy też banduje się kółko, więc może się lekko skrzywić, jeśli głowa będzie za blisko, a jak będzie za daleko, wiadomo, dym może nie dolecieć do samego wnętrza kółka, więc o tym też trzeba pamiętać. Jeśli nierównomiernie rozprowadza nam się dym po kółku, można oczywiście dołożyć dymu w ten sam sposób, co za pierwszym razem, po prostu w brakującej części kółka. Można też wpuszczać dym centralnie w krawędź kółka. Wtedy po prostu nie będzie to meduza, ale to będzie po prostu taka opona, co nie? Po prostu będzie to kółko dużo grubsze i wtedy można wykonywać jakieś ciekawe ewolucje, na przykład przez to, że dodajemy dym do krawędzi, powiększa nam się zdecydowanie kółko, jeśli jest stabilne i jest takie dość solidnie wykonane. To powiększa nam się średnica kółka i naprawdę można doprowadzić do niesamowitych wielkości. Niesamowitych. Oczywiście po wpuszczeniu dymu w kółko, kiedy jest już, tworzy się meduza, możemy dalej kierować kółkiem przez nieodpuszczanie bandy, bo kiedy odpuścimy i znowu wejdziemy, kółko trochę zmienia tor, ale na przykład można je przepchnąć na którąś ze stron albo do góry, można ręką, można całym ciałem, ono wtedy zmienia swój tor lotu. Mam nadzieję, że mój tutorial pomoże Wam opanować meduzę. Jest to naprawdę bardzo łatwy trik, więc na pewno każdy z Was nie będzie miał z nim problemów. Oczywiście pamiętajcie o subskrybowaniu kanału VapeTech, a na koniec zapraszam Was do sieci sklepów VapeShop.